Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie przetestujemy wyrzutnie rurowe Single Shoty Poof TXP 253 od Triplexa. Jak widzicie, w tym opakowaniu znajdują się trzy sztuki. Tak właśnie się prezentują boki tego opakowania. Triplex Poof TXP 253 Poof. No i wszędzie to samo. Teraz przechodzimy sobie do tyłu opakowania. No i tak, jakie tutaj mamy informacje? TXP 253 wyrzutnia rurowa, jedno opakowanie 3 sztuki, jest to kategoria druga, NEC na 3 sztuki to 16,2 gram. Jeżeli chodzi natomiast ile wychodzi NEC na pojedynczą sztukę, no to tutaj już widzicie, mamy informację, na pojedynczą sztukę NEC to 5,4 grama. Wracajmy jeszcze do tyłu i tak, certyfikat także się tutaj znajduje, instrukcja w języku polskim oczywiście także tutaj jest. Jeżeli chodzi o efekty, jakie tutaj mamy, to w każdej sztuce są inne, tak? Czyli na przykład tutaj mamy SS0 4301, jedna sztuka, no i tutaj mamy na przykład srebrny błysk z czerwonymi perełkami i grzmotem. Jeżeli chodzi o drugą sztukę, to SSO 4302, no i tutaj mamy srebrny błysk z żółtymi perełkami i grzmotem. No i ostatnia, trzecia sztuka, czyli SSO 4303, to tutaj mamy srebrny błysk z niebieskimi perełkami i grzmotem. Jest to oczywiście produkcja chińska. Nasza ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu także się tutaj znajduje, jak widzicie. No i co tutaj jeszcze jest? Materiał wybuchowy, zagrożenie pożarem lub rozrzutem oczywiście, producent Triplex. No i tutaj jeszcze macie numer partii dokładny, tak? Teraz robię krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia każdej ze sztuk. No i najpierw weźmiemy sobie SSO 4301 i dodam, że one będą również odpalane w takiej kolejności, czyli najpierw jedynka, później dwójka i na końcu trójka. Jeżeli chodzi o informacje, jakie tutaj znajdziemy, czyli wyrzutnia rurowa, jedna sztuka, kategoria druga, NEC 5,4, certyfikat także tutaj jest, produkcja chińska, ten sam numer partii, ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu, to samo co z tyłu głównego opakowania, producent Triplex. No i to by było na tyle. Teraz przejdziemy sobie do lądu właśnie. Jak widzicie, jest on zabezpieczony tutaj taśmą. Ja teraz zrobię krótkie cięcie i zaraz przejdziemy do omówienia tego lądu. No i tak się właśnie prezentuje nasz lącik. Jak widzicie, długość dla bezpieczeństwa na pewno na bardzo duży plus. Ale to w przypadku wszystkich tych single shotów to właśnie jeżeli chodzi o lącik, to on przeważnie jest długi, tak? Także tutaj nic na plus, nic na minus. Tradycyjna długość, jeżeli chodzi o moździerze, single shoty, taka ich nazwa. Tak to właśnie wygląda ten lącik.
No troszeczkę tutaj widzicie, to mocowanko jest luźne, nawet bym powiedział bardzo, ale myślę, że jakoś się to odpali. Czekajcie, bo ta ostrość, o. Tak to wygląda, grubość ląciku, no myślę, że też nie ma za bardzo na co narzekać. No i to by było na tyle, tak? Teraz przejdziemy sobie, no i przypomnę, że jest to efekt srebrny błysk z czerwonymi perełkami i grzmotem. A teraz przejdziemy sobie do drugiej sztuki. Tak, do drugiej sztuki, ja jeszcze <laughs> zapomniałem po prostu omówić jakość wykonania tego single shota, tak? Jak widzicie, <laughs> z przodu mamy taką zaślepeczkę, no a tutaj podstawka, na której stawiamy nasz single shot. Pamiętajcie, żeby to postawić właśnie na bezpiecznej nawierzchni, czyli na przykład na twardym gruncie, tak, lub po prostu to czymś obłożyć, bo to może, wiadomo, wiatr, jakiś wypadek, może to się przewrócić i polecieć w tą stronę, w którą byśmy nie chcieli. Także pamiętajcie, żeby to właśnie sztywno czymś obłożyć na przykład. No a tutaj ten plastik również jest solidny. Także to by było na tyle zamówienia i przechodzimy do drugiej sztuki. No i mamy naszą drugą sztukę, czyli efekt srebrny błysk z żółtymi perełkami i grzmotem. No i w sumie to samo, tak, to już nie będę się powtarzał, te same informacje. Lącik tak samo wygląda, podstawka. No tutaj ta zaślepeczka, widzicie, jest troszeczkę naderwana, ale to absolutnie nic nie szkodzi. I jeszcze jedna sztuka. I ostatnia, trzecia sztuka, czyli efekt srebrny błysk z niebieskimi perełkami i grzmotem. No i tak to właśnie się prezentuje. To samo co poprzednie sztuki. Poprzednie dwie. Zaślepeczka. No i to by było na tyle. Sorki, że to tak długo trwało, bo już 4 minuty gadania. Masakra. A teraz przechodzimy już do testów. No i dodam, że testy będą właśnie odpalane pojedynczo, czyli najpierw 4301, później 4302, no i na końcu 4303. Lecimy z testami.